Cześć, z tej strony Dawid Bychawski, Dzik Sprzedaży. Witam Cię w kolejnym odcinku Dzikiej Rady, gdzie co tydzień na tym kanale daję Ci konkretny wsad merytoryczny na temat sprzedaży. Dlatego jeżeli jesteś handlowcem, menadżerem sprzedaży lub po prostu interesujesz się sprzedażą, subskrybuj ten kanał i jedziemy z tematem. Dzisiaj dowiesz się, w jaki sposób dużo łatwiej pozyskiwać polecenia od swoich klientów na kolejne szanse handlowe, na kolejne spotkania. Wiadomo, że jako handlowcy mamy kilka kanałów generowania takich spotkań, aktywne, jak telefonowanie, LinkedIn, pasywne, jak chociażby Google AdWords czy Facebook, ale wiadomo, że tam, gdzie uzyskamy polecenie, jest to najlepsza szansa handlowa i jest nam dużo łatwiej sprzedać. I teraz w temacie poleceń. Zastanów się, proszę Cię, dlaczego klienci Cię mogą nie polecać. I teraz odpowiedź jest dość prosta. Klienci nie polecają, ponieważ wstydzą się tego polecenia. Boją się, że narobisz mu po prostu wiochy. Czyli on Cię poleci do swojej znajomej firmy albo swojego kolegi, Ty tam przyjdziesz i narobisz po prostu, nie, nie zrobisz dobrego wrażenia. I teraz kwestia jest, że oni boją się, ci klienci, polecać nas z dwóch powodów. Po pierwsze, boją się polecać Ciebie jako osoby, ale boją się też polecać e, Twojego produktu. I teraz e, zajmijmy się tą pierwszą kwestią, e, czyli handlowiec. I teraz tak, załóżmy, że jesteś na spotkaniu handlowym i klient już dawno zaczyna Ci dawać sygnały kupna, czyli pyta o cenę, pyta o wzory umów, e, pyta się, jak będzie wyglądało na przykład wdrożenie albo wykorzystanie Twojego produktu, a Ty dalej gadasz, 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 robisz prezentację, nie zadajesz pytań, nie badasz obiekcji, motywacji, nie jest to komfortowa rozmowa, no to on Cię nie poleci. Bo już dawno mogłeś zakończyć tą sprzedaż, mogłeś ją domknąć, a Ty gadasz, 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 gadasz. I tak samo, jeżeli zaczynasz spotkanie handlowe, a klient daje Ci sygnały, że nie jest tym zupełnie zainteresowany, a Ty dalej się rozkręcasz, wyszurasz, wyciągasz broszury, ulotki i tak dalej, to on Cię po prostu nie poleci. Także jest takie ciekawe według mnie spostrzeżenie, że my jako handlowcy dostajemy prowizję za to, co sprzedajemy, ale za to, jak sprzedajemy, dostajemy polecenia. I to jest bardzo ważne, żebyś zapamiętał, bo możesz być na spotkaniu handlowym, albo zapamiętał, możesz być na spotkaniu handlowym i ten produkt no nie pasuje temu klientowi. Ale załóżmy, że byłeś ciekawą osobą, byłeś miły, miałeś bardzo dobry, że tak powiem, przebieg spotkania, gdzie było dużo zadawania pytań, takiej ciekawości, um, dostosowałeś się do tego, jaki on ma profil zachowań, czyli do stylu tego Twojego klienta i byłeś po prostu dobry, to wtedy on Cię poleci. Ale jeżeli Twój styl sprzedaży był bardzo nachalny, byłeś bardzo zestresowany albo byłaś bardzo zestresowana, od razu wyciągnąłeś prezentację i dociskałeś, że tak powiem, tego klienta butem, także to wtedy on Cię po prostu nie poleci. Czyli pamiętaj, że jeżeli masz y, mieć polecenia, to tutaj ważny jest styl. To jak sprzedajesz, jak, jak to po prostu wygląda. I teraz pamiętaj też, drogi handlowcu, że cel spot- są dwa cele spotkania i to jest bardzo ważne. Jednym celem spotkania handlowego jest to, żebyś sprzedał. I to jest oczywiste. Ale jest drugi cel spotkania handlowego, jest to, żebyś miał polecenie po takim spotkaniu. Wiadomo, że skuteczność handlowa jest, nie wiem, dziesięć do dwunastu procent, czyli osiemdziesięciu pięciu klientów na, na stu może Ci powiedzieć, nie, nie chcę Twojego produktu. Ale jeżeli byłeś fajnym człowiekiem, ciekawym, bardzo swobodnie prowadziłeś tą rozmowę, to dostaniesz polecenie. I teraz ostatnią rzeczą w ramach e, poleceń jest to, żebyś zakontraktował e, takie polecenie. Czyli jeżeli zadasz takie pytanie, panie Marku, no może tutaj nie dojdzie do, do, do współpracy, bo faktycznie nie macie takich potrzeb, ale czy wśród swoich znajomych ma Pan osoby, które mogłyby być takim tematem zainteresowane? Zadać takie pytanie. On mówi tak, jak najbardziej. Panie Marku, to czy może mi Pan na przykład dzisiaj dać to polecenie? Ja jutro wyślę notkę do tego Pana znajomego i dodam Pana w D W. Czy możemy się tak umówić? Czy pamiętaj, żeby na końcu pozyskania takiego polecenia zakontraktować, czyli ustalić, kiedy wyślesz taką notkę i czy możesz się powołać właśnie na osobę, która to polecenie Ci dała. Z tego filmiku zapamiętaj, że dostajemy prowizję jako handlowcy za to, co sprzedajemy, czyli jaki mamy produkt, i polecenia za to, jak sprzedajemy, czyli za styl naszego prowadzenia spotkań, całego procesu handlowego. Trzymam za Ciebie kciuki, życzę Ci, żebyś miał bardzo dużo albo miała bardzo dużo poleceń i jesteśmy w kontakcie. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!